Finał czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters jest już za nami, więc w końcu przyszła pora na omówienie tego odcinka, więc koniecznie oglądajcie do samego końca. Ale najpierw, drogi widzu, zachęcam cię, abyś zostawił subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem, abyś nie przegapił kolejnych odcinków związanych z LEGO Masters Polska i ogólnie materiałów na moim kanale, a także łapeczki w górę, jeśli odcineczek ci się spodoba i bez przedłużania zaczynajmy. Zapewne zdecydowana większość z was przyszła tutaj obejrzeć omówienie finałowego odcinka czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters, ale jeżeli ktoś nie miał okazji obejrzeć omówienia pozostałych czterech odcinków, to odpowiednią playlistę znajdziecie w opisie filmu oraz w adnotacji w prawym górnym rogu ekranu i bez przedłużania przejdę do głównego tematu odcinka. W finałowym odcinku było tylko jedno zadanie pod tytułem Wolna Amerykanka. A formuła zadania była bardzo prosta, otóż drużyny musiały stworzyć własną konstrukcję z własną historią, które miały się wykazać kreatywnością, zastosowaniem technik, spójną historią i szalonymi pomysłami. A uczestnicy mogli się zastosować do wskazówek jurorów z poprzednich odcinków, co mogło troszeczkę ułatwić wykonanie zadania. Zadanie w czwartym sezonie nie jest jakieś nowe, gdyż podobne zadanie było z pierwszym sezonem, drugim sezonem i trzecim sezonem. Czas przeznaczony dla drużyn na wykonanie zadania to cały dzień, dwadzieścia cztery godziny, więc naprawdę dość dużo, co nie było regułą w poprzednich sezonach. A jakie są prace właśnie po dwudziestu czterech godzinach, no to możecie zobaczyć teraz. Była tutaj jeszcze jedna ciekawa rzecz w trakcie budowania, no gdzieś tak mniej więcej dwie godziny przed zakończeniem wyznaczonego czasu. Otóż tam stał pewien telewizor, tak zwany nośnik dobrej nowiny, gdzie najbliższe osoby drużyn mogły nagrać krótkie materiały, gdzie życzą im wszystkiego dobrego, przekazali im wsparcie, dobrą energię, żeby wycisnęli maksimum możliwości z tworzenia prac przy okazji finałowego odcinka, co jest dosyć troszeczkę nietypowe, no bo nie pamiętam, żeby to przy poprzednich sezonach była tego typu sytuacja, ale mimo wszystko bardzo miły gest ze strony osób, którzy wpadli na ten pomysł. Zanim przejdę do omówień prac, no to oczywiście warto wspomnieć o rzeczy, co się wydarzyło po wykonaniu zadania. Otóż przyszli drużyny, którzy odpadli w poprzednich odcinkach, mowa oczywiście o Stachu i Wojtku, Oli i Miłoszu oraz Kasi i Martynie, którzy odpadli właśnie w drugim, trzecim oraz czwartym odcinku. I to właśnie też oni mogli zobaczyć tę pracę w pełnej krasie wraz z omówieniem historii przez osoby, które właśnie stworzyły daną konstrukcję. A jakie to były, to możecie zobaczyć właśnie teraz. A na start zacznę od pracy Bartka i Piotrka wraz z robotem Arkiem na tle wulkanu. Historia polegała na tym, że zwierzęta znajdujące się blisko wierzchołka wulkanu są zagrożone zagładą w wyniku wybuchu lawy, stąd też przybył robot Arek, który ratuje te zwierzęta. I to imię nie jest przypadkowe, gdyż przypomina to z Arką Noego, którego możecie pamiętać z lekcji religii bądź etyki, który służył ratunkowi zwierząt przed potopem. Można tutaj dostrzec pewne detale, jak między innymi owce, kozy, jelenie z rąk robota czy kurę Maurycego z odrzutowca w wykonaniu Grześka i Michała z drugiego odcinka, do którego oczywiście was odsyłam. I co do Maurycego, to wrócę za chwilę, bo też ma związek z finałem. Nie zabrakło również mechanizmu w wulkanie, co ma emitować wybuch właśnie wulkanu z lawą. Oczywiście tam znajdują się czujki, gdzie oczywiście po zbliżeniu ręki i przechylenia w górę, no to oczywiście zaczynają się wysypywać elementy przypominające lawę. Jurorzy ocenili tą pracę dość pozytywnie ze względu między innymi na skalę robiącą piorunujące wrażenie, formę konstrukcji nadającą dynamizmu, czy też użycie technik do zbudowania stelażu, która ma oczywiście utrzymać ten ciężar robota, no bo umówmy się, ten ciężar nie jest aż tak mały. Oraz także za napis Rescue na przedramieniu robota, co dopełnia całą historię, a tak to w mojej opinii naprawdę spoko konstrukcja. Martyna i Marcin zbudowali jelenia Edmunda, króla lasu, który jest większy niż cały las i jego wysokość jest nawet większa niż czubek drzew i który ma też napełniać rzekę, która znajduje się pod jego nogami, który ma nadać efekt ożywienia całego lasu, nawet niektórych obszarów, które są w dość opłakanym stanie, stąd też król lasu oczyszcza również i takie obszary. Martyna i Marcin pokusili się o dość nietypowe rozwiązanie, otóż zainspirowali się mitologią nordycką, co też naprawdę ma związek z historią całej konstrukcji. W tej pracy można dostrzec takie detale jak mniejsze zwierzątka, między innymi jelenie w mniejszej skali w przeciwieństwie do Edmunda, wiewiórki, biedronki czy sowy oraz inne zwierzęta, a także drzewa i rośliny w przeróżnych rozmiarach. Jurorzy ocenili tą pracę również pozytywnie ze względu między innymi na skalę robiącą niebywałe wrażenie, sposób budowania drzew w przeróżnych rozmiarach, nawet spalonych po opłakanej stronie, czy też zagranie kontrastem, nie tylko jeżeli chodzi o kolor, ale i również o części lasu, gdzie życia nie ma, a gdzie życie jest. Jeleń też zrobił na jurorach niebywałe wrażenie ze względu na detale i skalę konstrukcji, gdyż do tej pory Martyna i Marcin nie budowali tak ogromnych konstrukcji, więc mogli wyjść ze strefy komfortu. Co prawda jeleń jest dość statyczny, ale jednak przypadło jurorom do gustu sama konstrukcja jelenia. Jak Maurycy, no to oczywiście jednoznacznie się kojarzy z Grześkiem i Michałem, którzy zbudowali go w drugim odcinku w ramach odrzutowca z drugiego zadania, który miał wytrzymać oczywiście nadmuch wiatru huraganu przy prędkości stu dwudziestu kilometrów na godzinę i to im się udało. To postanowili również dokończyć historię Maurycego w finałowym odcinku, a jego cała historia to cały sen, gdzie wyobrażał siebie jako kosmonautę, czy też zdobywcę kosmosu. Stąd też można tutaj dostrzec obu Maurycek w różnych rozmiarach, jeden oczywiście większy fizyczny oraz drugi taki mniejszy w samym śnie. I nie tylko, na tym większym Maurycym znajduje się również mechanizm snu, usypiania, zaśnięcia, nazywajcie to jak chcecie, i sam obszar konstrukcji jest oddzielonym czymś na kształt chmurki z jego snem, gdzie można było dostrzec między innymi kurnik wraz z kurkami żegnającymi się z Maurycym, centrum sterowania rakiety, pojazd telewizyjny z antenami, gdzie oczywiście kurki emitują transmisję na żywo, traktor napędzający prądnicę, rakietę oraz samą rakietę, która wydaje się być troszeczkę mniejsza. Jurorzy ocenili tą pracę nie tylko pozytywnie w kontekście techniki i estetyki, ale i również za zarówno rozpoznawalne, jak i również małe elementy, które można było dostrzec w konstrukcji.
Co prawda jest wiele historii jednocześnie w całej konstrukcji, ale to jednak Maurycy gra główne skrzypce w całej pracy. Jednak zabrakło w tej konstrukcji jakichkolwiek nowości ze strony Grześka i Michała, co miałoby powalić jurorów na kolana, jeżeli chodzi o zastosowanie przeróżnych technik, gdyż te, które zostały zastosowane w tej pracy, można było spotkać we wcześniejszych konstrukcjach. Uczestnicy w tym zadaniu wykorzystali łącznie dwadzieścia jeden tysięcy trzysta siedemdziesiąt dwa elementy. Czyżby to był przypadek z pierwszymi czteroma cyframi? No tutaj nie będę się skupiał nad tym, ale mimo wszystko ta liczba też robi ogromne wrażenie, ale nie aż tak takie jak chociażby w pierwszym odcinku, gdzie było drugie zadanie pod tytułem Bujanie w obłokach, gdzie tutaj wykorzystano łącznie siedemnaście tysięcy osiemdziesiąt sześć klocków. Ale jednak w pierwszym odcinku były wszystkie drużyny, a było ich sześć, więc jakbyśmy policzyli wzorem, czyli ilość wykorzystanych elementów podzielić przez ilość drużyn, no to tutaj wyszłoby dwa tysiące osiemset czterdzieści siedem elementów średnio na drużynę, a w finałowym zadaniu w tym odcinku tutaj średnia ilość wykorzystanych elementów na drużynę wynosi ponad siedem tysięcy sto elementów, co i tak można powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo dobry wynik. Natomiast czy ilość elementów wykorzystanych w tym zadaniu ma przełożenie na to, kto zwycięży czwarty sezon polskiej edycji programu LEGO Masters? Postaram się teraz to wyjaśnić. Dla przypomnienia, dla zwycięskiej drużyny nagrodą główną jest sto tysięcy złotych, tytuł mistrza LEGO wraz z kultowym pucharem w dość innej wersji w przeciwieństwie do poprzednich sezonów. Ale i również taką bonusową nagrodą jest zestaw klocków LEGO o łącznej wartości dziesięć tysięcy złotych też dla zwycięskiej drużyny. Decyzja jurorów, jeżeli chodzi o wybrane miejsca, to była dość trudna i dość długa, także zaczniemy od trzeciego miejsca, a te miejsce zajęli Martyna i Marcin ze swoim jeleniem Edmundem. Szczerze spodziewałem się, że będzie to drugie miejsce, ale i również te trzecie miejsce również ujdzie w tłumie. Mimo tego, że sam jeleń był dość statyczny, to i tak można powiedzieć, że te trzecie miejsce jest dosyć ogromnym wyróżnieniem. Ale teraz najważniejszy moment, kto zwyciężył czwarty sezon polskiej edycji programu LEGO Masters. Otóż zajęli Bartek i Piotrek ze swoim robotem Arkiem ratującym zwierzęta przed zagładą. Moim zdaniem tutaj miejsce dosyć zasłużone, nie tylko ze względu na sam kontekst historii, ale i również jeżeli chodzi o samą konstrukcję, nie tylko jeżeli chodzi o skalę, ale i również o techniki i wykorzystanie samych elementów, co oczywiście miało wpływ na wybór zwycięskiej pracy. I nie bez powodu ta praca jurorów powaliła na kolana. W wyniku czego drugie miejsce zajęli Grzesiek i Michał ze swoim snem Maurycego w roli kosmonauty, który mimo tego, że zabrakło tutaj jakichkolwiek nowości ze strony chłopaków, to i tak wciąż robił piorunujące wrażenie, no i też uważam, że drugie miejsce też jest zasłużone na taki wynik, jakim im udało się uzyskać. Czy decyzja jurorów była w mojej opinii słuszna? Zdecydowanie tak, te miejsca to i tak są naprawdę dość wysokie wyróżniki, jeżeli chodzi o czwarty sezon, a jakie jest wasze zdanie, no to oczywiście podzielcie się w komentarzach właśnie pod filmem.
Podsumowując, a jakże i reasumując, jak oceniam finał czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters? Dość pozytywnie. Uczestnicy mogli pokazać swój poziom, jeżeli chodzi o pracę, co doskonałym przykładem były właśnie prace wykonane w ramach finałowego odcinka. No i też właśnie skala konstrukcji. Dzięki temu mogli wyjść ze strefy komfortu, gdyż tutaj ograniczało to, co było zadane przez jurorów w ramach zadań z poprzednich odcinków. Jeżeli chodzi o prace finałowe z czwartego sezonu, no to one były naprawdę bardzo dobrze wykonane, naprawdę konstrukcje były po prostu, no chapeau bas, skale też również były dość ogromne i szczerze to wszystkie mogłyby wygrać, no ale jak to mówią, tylko jeden zwycięży, no i uważam, że miejsce pierwsze dla Bartka i Piotrka było naprawdę dość zasłużone. I też takie najważniejsze pytanie z tego odcinka, czy będzie piąty sezon polskiej edycji programu LEGO Masters? Sam Marcin Prokop zdradził na końcu odcinka, że będzie piąty sezon za rok, no bo budowania nie ma końca, co naprawdę można zauważyć po potencjale uczestników z czwartego sezonu i konstrukcji, jakie zostały wykonane. Ale czy finalnie będzie piąty sezon, no to dowiemy się również po wynikach oglądalności odcinków z czwartego sezonu, gdyż na ten moment ich nie ma. A jak takowe będą, jak i również będzie oficjalne ogłoszenie piątego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters wraz ze startującym castingiem, to oczywiście Was poinformuję w nadchodzących odcinkach Brick Paper, więc jeżeli ktoś chce być na bieżąco z informacjami związanymi z programem LEGO Masters, to oczywiście Was zachęcam do zostawienia subskrypcji z dzwoneczkiem na moim kanale. Jeżeli ktoś nie miał okazji obejrzeć finałowego odcinka czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters w dniu premiery, to oczywiście Was nie mogę zmartwić, gdyż jutro na antenie telewizyjnej T V N zostanie wyemitowana powtórka tego odcinka o godzinie trzynastej czterdzieści. Także ten odcinek jest dostępny na dwóch platformach streamingowych, mianowicie na platformie V O D kropka P L, który jest dostępny za darmo przez tydzień, a także na platformie player kropka p l. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o finale czwartego sezonu polskiej edycji programu LEGO Masters. Czy zrobią na was piorunujące wrażenie, czy wręcz przeciwnie, i czy już nie możecie się doczekać piątego sezonu w następnym roku. A tymczasem to tyle, co przygotowałem na dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się ciepło i widzimy się już niedługo.